Cześć, jest poniedziałek, godzina 14:09, kiedy nagrywam ten podcast. Ja nazywam się Paulina i pokazuję, jak działać w social mediach oraz szkole przyszłych social media managerów i rozwijam marki osobiste. To nasz 14. odcinek i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat stresu w prowadzeniu własnego biznesu. Nawet się trochę zrymowało. Ale wracając, ten temat jest dla mnie dosyć złożony, bo jestem z tych osób, które stresują się nadmiernie wszystkim, zawsze i wszędzie, czy to jest potrzebne, czy niekoniecznie. Ale jeśli chodzi o moje odczucia i gdybym miała porównać pracę na etacie i mój poziom stresu wtedy do pracy na swoim i poziom stresu teraz, to mogę powiedzieć, że aktualnie pracując na swoim mam jeden wielki chill. I wiem, jak to dziwnie zabrzmi, no bo zazwyczaj każdy mówi, że praca u siebie jest taka stresująca. Oczywiście, że jest. Natomiast dla mnie poziom stresu w każdej z moich prac na etacie był tak ogromny, że to, jak ja sobie układam teraz pracę i nawet jeśli pracuję, nie wiem, 14 czy 16 godzin dziennie, to i tak w żaden sposób nie jest nawet blisko tego poziomu stresu, który miałam w każdej ze swoich prac na etacie. Oczywiście, że praca na swoim też ma wiele sytuacji stresujących, ale to, jak aktualnie to wszystko wygląda, jak ja sobie to wszystko poukładałam, to nie jest nawet 1/10 tego stresu, jaki miałam w pracy na etacie. I mówię ogólnie pracy na etacie, bo to się tyczy tak naprawdę każdej pracy, którą miałam do tej pory. Więc czym się stresuję najbardziej, prowadząc swoją działalność? Przede wszystkim tym, że coś pójdzie nie tak i będę musiała wrócić na etat. Naprawdę, wiem, jak to dziwnie brzmi i wiem, jakie to może być śmieszne dla niektórych, ale dla mnie jest to najbardziej stresujące i dlatego tak bardzo się staram, żeby wszystko poszło i żeby wszystko wyszło i żeby po prostu rozwijać tą działalność cały czas, bo naprawdę takim czynnikiem, który stresuje mnie najmocniej, to jest naprawdę to, że coś mi pójdzie nie tak, będę musiała zamknąć firmę i wrócić do pracy na etacie. Także możecie sobie tylko wyobrazić, jak bardzo te prace, które miałam do tej pory, mnie wyniszczyły po prostu psychicznie, że to jest najbardziej stresująca rzecz, którą mam aktualnie. A oprócz tego, no to oczywiście takie typowe rzeczy, czyli jakieś pisma z urzędu, czy dziwne maile od księgowej, że muszę coś zrobić, gdzieś kliknąć, czegoś nie opłaciłam, albo gdzieś tam przelałam źle, więc no takie rzeczy się zdarzają. No oczywiście finanse, czyli czy każdy miesiąc się zepnie, czy zaplanować kampanię tak, czy zaplanować kampanię tak, czy taki produkt jest dobry, czy taki produkt jest niedobry, Co mogę zrobić więcej, co mogę zrobić lepiej, czy klienci są zadowoleni, czy wszystko zrobiłam dobrze. No naprawdę dużo jest takich rzeczy pobocznych, ale tak jak mówię, no to nie jest w żaden sposób tak obciążające, jak była dla mnie praca na etacie. Dużym stresem aktualnie jest też dla mnie ilość obowiązków, bo sporo tych projektów sobie wzięłam na głowę i no mam tego aktualnie naprawdę dużo i trochę mnie to wszystko przytłacza i to też powoduje taki dodatkowy stres, ale tak jak mówię, żadna z tych rzeczy, a nawet wszystkie zebrane razem nie są tak stresujące, jak była dla mnie stresująca praca na etacie. Dlatego ja mogę powiedzieć, że naprawdę dla mnie praca u siebie jest o wiele mniej stresująca. Owszem, jest bardziej odpowiedzialna, bardziej wymagająca, ale na pewno mniej stresująca. I oczywiście znów to, że tak jest u mnie, nie znaczy, że tak będzie u każdego. I to też oczywiście dużo zależy od branży, bo ja też miałam działalność wcześniej w innej branży i tam poziom stresu to był milion każdego dnia. I po prostu wiem, że w zależności od tego, jaką macie pracę na etacie, jakie stanowisko, jaka działalność, no to jest naprawdę tyle czynników, że nie da się tego ujednolicić i powiedzieć, że każdy będzie miał dokładnie tak samo jak ja. Mówię Wam to tylko na swoim przykładzie, na tym, co ja robię, co ja robiłam, gdzie pracowałam i jak ta praca wygląda aktualnie moja. Ja też nie chcę sobie wiecznie tego stresu dokładać i robię wszystko, żeby jak najbardziej go ograniczyć w swoim życiu i taki stres typu no mam dużo pracy, dużo projektów, dużo wszystkiego, to i tak jest naprawdę mało stresujące w porównaniu z tym, co nieraz przeżywałam. Także ja jestem naprawdę usatysfakcjonowana z tego, jak to wszystko wygląda. Kolejny raz podkreślę, że praca na swoim nawet po 14 czy 16 godzin dziennie jest dla mnie lepsza niż praca na etacie, tak jak już mówiłam wielokrotnie, ale to, co również mówiłam wielokrotnie, jednemu sprawdzi się to, innemu tamto. I nie można tutaj tego tak uogólnić, że dla każdego będzie dobra praca na etacie albo dla każdego będzie dobra praca na własnej działalności, bo każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inne doświadczenia, każdy z nas pracuje w innej branży i to, że jednemu się sprawdza coś, to nie znaczy, że drugiemu też się to sprawdzi i chcę, żebyście sobie to zapamiętali i chciałam tutaj też to mocno podkreślić. I nie wiem też, jak to wszystko będzie wyglądało, choćby, nie wiem, za pół roku, tak, za rok, bo to się wszystko może zmienić. Mówię o tym, jak to wygląda na ten moment i jestem bardzo wdzięczna, że mogę po prostu pracować dla siebie, na siebie I nie muszę tak bardzo się stresować i nie muszę tego wszystkiego sobie tutaj dokładać. Jeśli chodzi o stres, tylko mogę sobie to po prostu jakoś rozkładać i cieszyć się po prostu tą pracą i tym, co robię, i naprawdę jestem szczerze za to wdzięczna sobie właściwie <laughs> tylko, że mogę, że mam taką możliwość i że mi się udało, albo że sobie po prostu na to zapracowałam. Więc to będzie tyle w tym odcinku na temat stresu i jak stresująca jest praca na swoim, a jak dla mnie była stresująca praca na etacie. I oczywiście no jest tutaj też sporo stresu, tak, no nie mówię, że nie, absolutnie. Natomiast ja i tak 100 razy bardziej wolę ten stres niż ten, który miałam kiedyś. Ale no tak jak mówię, to wszystko też zależy od tego, gdzie pracujecie, czy gdzie pracowaliście i jak to wszystko u Was wygląda. Także kończę. <laughs> Będzie mi bardzo miło, jeśli zaobserwujesz mój podcast i dasz mi znać na Instagramie, jak Ci się podobał ten odcinek. I teraz uwaga, mała zmiana, bo odcinki będą pojawiały się 2 razy w miesiącu w piątek, a nie w każdy piątek, tak jak do tej pory. Musiałam to po prostu ograniczyć i zmienić, bo no nie ogarniam czasowo, a tak jak podkreśliłam Wam w tym podcaście, nie chcę sobie dokładać kolejnego stresu, a takie sztywne umówienie się, że muszą być te odcinki w każdy piątek, no to był jednak też stres, że się nie wyrabiam z tym i że Was zawiodłam i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj zmieniamy na odcinki 2 razy w miesiącu, w piątek. I tyle. Mam nadzieję, że takie coś będzie dla Was ok, ale wolę robić to naprawdę regularnie 2 razy w miesiącu niż nieregularnie obiecywać, że będzie w każdy piątek. I to tyle. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia w kolejnym.